3, 4. Przy okazji przypominam o moim 10% kodzie rabatowym, Paweł, na cały sprzęt dla graczy od Genesis, myszki, klawiatury, słuchawki, a nawet fotele czy biurka. Link w opisie. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, dziś ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Poważnie, coś mi się dziwnego włączyło. Siema!
I dzisiaj robimy logi.
Hello. Ale specjalne, rakietowe!
No specjalne oczywiście, bo to są tylko specjalnej troski osoby.
<laughs> Co?
<laughs> Witaj,
Czemu Berberta
Co?
dzień dobry Skie.
wyzywasz? <laughs> Czemu Berberta wyzywasz, chciałem powiedzieć.
<laughs> Nieprawda, chodziło o ciebie.
No weźcie, kurde, zaraz wyjdę z tej gry, przed chwilą dołączyłem.
No. Słuchajcie, nie, dzisiaj robimy low gear. Tuningujemy i testujemy samochody rakietowe. Specjalnie dla was, żebyście wiedzieli, które auto jest fajniejsze i bardziej opłacalne.
I każdy wziął inne zupełnie autko.
Dokładnie tak. Ja wziąłem Voltic Rocket.
Tak.
Skie wziął, co wziąłeś?
Scramjetka.
Dokładnie.
Scramjetka mam.
Bertbert.
Ja Vigilante.
Vigilante.
Wegelante.
Wygląda, tak jest. Także tuningujemy, sprawdzamy, jakie są opcje tuningu, sprawdzamy później wszystkie możliwe opcje tego samochodu na lotnisku.
Dobra. Lotnisku. No, gadamy sobie, pokażemy.
Tak jest. Nawet będziemy testowali, słuchajcie, jak dmucha inny samochód dany model, nie?
Ja tylko mam nadzieję, że mi kasy starczy, naprawdę.
To będzie bardzo dziwne.
Wydaje mi się, że Vigilante będzie chyba najlepiej dmuchało, ale może się okazać, że nie.
Myślisz, że Vigilante będzie lepiej dupało?
No bo powiem ci szczerze, nie testowałem. Powiem ci tak, Voltic Rocket ma dokładnie ten sam silnik, wydaje mi się, co Vigilante.
No, identyczny.
No.
Scramjet ma dwa, ale małe.
Identyczne, nie? Dokładnie, ale ma dokładnie taki sam, więc zastanawiam się, jak lepiej będzie dmuchał. Albo gorzej.
Wydaje mi się, że wygra jednak Scramjet, wiesz? Taki mam przeczucie.
Nie, w dmuchaniu na pewno nie, bo to już kiedyś sprawdzaliśmy, że tu akurat lipa jest straszna, ale nie wiem jak w pozostałe rzeczy.
Nieprawda, ty się nie znasz w ogóle.
Tak samo na przykład jak szybko się ładuje turbo w poszczególnych autach, kiedy jest szybciej, którym jest szybciej, na które dłużej starcza.
Boże.
To dzisiaj sprawdzimy. A wy ocenicie oczywiście, kto lepiej stuningował, kto ma ładniejszy i wiecie.
Znowu mi się pieniądze kończą. Kto ładniejszy? Przecież ja wygram, to jest logiczne, stary.
Tak.
Tutaj nie ma w ogóle czego nawet dyskutować nad tym.
Ale ja myślę, że w ogóle będziemy jeszcze też testować, kto ma ładniejszy kolor świateł i tak dalej.
O!
Co?
Tak, żeby było więcej rzeczy odnośnie wyglądu, żebym mógł wygrać.
No, jaki bezczelny w ogóle.
No to chyba logiczne.
To wziąłeś
Ja tam nie idę na
No.
takie auto, teraz się schowaj z nim.
wygląd.
Ty coś sobie multiple wziął w ogóle.
Tu, du, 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 du.
No. Sam jesteś multipla.
Masz multiple wśród aut.
Sam jesteś multipla.
Dobra, lakierowanie, kolor podstawowy. Chromowany?
Czekaj.
Nie.
Kurczę, nie wiem jaki kolor tutaj wybrać. O, może taki faktycznie, coś takiego.
Boże, ja zapomniałem, że można to Vigilante modyfikować tylko w tym.
To też nie. W czym?
Wyścigowa czerwień.
Securos. Gdzie to było? Pojazd?
Mobilne centrum?
Duże, duże pojazdy właśnie.
<clears throat> Dobra, czekaj, to.
To ja właśnie musiałem kupić sobie stare, kupiłem sobie na promocji tego mojego Scramjecika, ale nie kupiłem sobie przecież bunkra i tego, nie?
O Boże, przecież potrzeba...
Musiałem kupić sobie bunkier jeszcze.
O nie, a ja na tej postaci nie mam kurde tego. Cholipka, poczekajcie chwilę.
Zawieszenie rajdowe.
Może taki kolor byśmy zostawili, ten sławny.
Turbo.
Ultra, ultra błękit.
Gdzie to się kupowało?
Turbo za 50 koła.
Musisz sobie bunkier kupić na początku, Berbercie.
Czekaj, koło.
No nie, to ja mam go, kurde.
A, no to masz.
Czekaj, to co to takie...
Wyścigowa zieleń?
Nie, to może być chyba...
Ale ten emblemat nie pasuje.
To mi się podoba. Zdobywca pucharu. No pewnie, że tak.
Nie, w życiu, proszę cię.
<laughs> Nie zdobywaj pucharów.
Oczywiście. Tak się nazywają koła za 35 tysięcy.
Nie no, mam to wszystko, no to kurde, gdzie to czarne?
Ja sobie dam ultra błękit, a co?
Czekaj, tutaj, tu.
Emblemat
O,
Hej, no ale co to?
ekipy?
jest, dobra.
Musi być.
O, czekaj. Biały...
Jak to nie jest puste?
Co? Dziwne te napisy są. Ale wezmę tego.
Jak pokazuje się Berbercie, że nie jest puste, to wysiądź ze swojego auta, odstaw je do tego, odstaw je do magazynu, żeby sobie wtedy jeszcze raz zrobić, wiesz?
Ulepszenie opon, kuloodporne.
No serio?
Ja już tak miałem. No, ja już tak miałem.
To za bezsens.
Szyby.
To Avengera biorę.
Oponki też masz Avengera, no.
Chyba...
<laughs> Ej, przepraszam najmocniej, ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli chodzi o tuning szyb, czyli
To.
No.
lekko przedmienione, mocno przedmienione albo limuzynowe, zmienia się przednia szyba i to dosłownie takie, wiesz, 20 cm od góry.
No. <laughs> Poważnie?
Aha.
Serio. Serio,
Bardzo
O nie, jaka
masakra.
dużo dodaje, a pewnie płacisz 1000.
bieda edition.
No. Ej, dobra, wiesz co, stuningowałem już ten samochód. Już mam gotowy, że nic więcej nie ma tutaj żadnych opcji.
I ja za sekundkę kończę.
Także są bardzo podstawowe, można tylko zmienić kolor. Szkoda, że nie można jakichś oznaczeń dodatkowych dać, to byłoby super.
Dobra, kupujemy kuloodporny opon dla Pawła.
Ale zrobiłem taki kolor i taki wygląd, że wiem, że to wygrałem.
No, ty chyba żartujesz sobie w ogóle teraz.
No tak. No, ej, patrz jak super to wyszło, no.
Weź w ogóle wyjdź i zobacz, czy nie ma w drugim pokoju.
Czekaj, nie, jednak wrócę, bo zapomniałem tutaj ten, nie, tak nie może.
<laughs> Czego zapomniałeś?
Dobra, Nie, tutaj wiesz co, jeden kolor mi nie pasuje po prostu.
No mów, mów. Tu.
Jakie mam cudowne auto w ogóle.
Aha, właśnie się skapnąłem,
Jestem mega dumny z tego auta.
że mi mikrofon się nie nagrywał. Dobrze, że zminimalizowałem.
<laughs>
<laughs> Znowu wtopa.
Super.
Jak mogłeś?
Jej.
Jej. No bo ja nie umiem w te gry, w te nagrywania.
On nie umie w te zabawy.
Czekaj, chyba to.
To się nagrywa? Nagrywa się, dobra.
Ja nie z tej dziedziny jestem.
Kolor neonowy postanowiłem zmienić jeszcze, wiesz, bo nie pasował mi do koloru auta.
To się kameruje? Kameruje.
Więc wezmę złoty deszcz, oczywiście.
<laughs> Co?
<laughs> <laughs> Numer 7. Kolor.
Stary, nie bierz złotego deszczu, to źle brzmi.
No ale lepiej wygląda niż żółty.
No nie, no złoty deszcz jest gorszy, uwierz mi.
<laughs> Dobra, jadę na lotnisko, słuchajcie. W takim bądź razie.
O to już?
Tak, no bo ja już jestem gotowy, to już wszystko mam pięknie stuningowane, także jadę już na lotnisko.
Paweł złoty deszcz wziął, no nie. Też śmigam.
Czemu was zaczęło lać? Normalnie.
Czemu zaś pada w ogóle? Ja nie mam tego.
No złoty deszcz pada.
Złoty deszcz! <laughs>
Złoty deszcz, no.
O mój Boże!
Paweł jego złoty deszcz.
Zło! Dobra, okej. Jedziemy w takim bądź razie.
Ej, auto sobie rozwaliłem.
Dobra.
Ojojoj.
Co za typ normalny.
Ej, no muszę wrócić do centrum.
Nie musisz wracać do żadnego centrum.
Muszę, stary, przecież nie tak auta nie pokażę.
No nie no, musisz jechać.
Będzie mi wstyd.
Nie będzie ci wstyd.
Będzie mi wstyd.
I tak wszyscy, i tak masz wiadomo, że to jest wersja Bieda Edition.
Wstyd.
Jaka bieda edition, stary?
A, sorry, to jest, że to jest twoje auto?
Auto kosztowało bańkę 300, bunkier bańkę 500, a mobilne centrum chyba 3 miliony.
<laughs> Nie no, mobilne centrum bez przesady, nie 3 miliony.
Aha.
No.
I w ogóle jak mi śmiesznie pokierowało GPS-em na ten.
Chyba 3 miliony kosztowało, albo 2800, jakoś tak zapłaciłem.
Jadę bez GPS-a, no bo gdzie mnie to kieruje w ogóle? Co jest grane?
Opuść mobilne centrum. Na szczęście miałem blisko mobilne centrum.
O. Dobra.
Jo.
Dobra, już prawie dojeżdżam.
Ja już też jadę.
Okej. Kurczę, normalnie jak tu sipi.
Jeszcze w deszczu muszę jeździć, kurde.
No nie?
Dobra, to się kameruje, dobra.
Już się kameruje? Kameruje się.
Okej. Dobra, już dojeżdżam, już prawie jest.
No rozwalił mi furę znowu dziad.
Bo ty jeździć nie potrafisz, kurczę.
Potrafię, oni mnie uczyli kiedyś.
Nie jeździć nie potrafi i taka sytuacja, no.
Kiedy?
Kiedyś się uczyłem, jak się jeździ, wiesz?
Za każdym razem normalnie docieram. Ty, ale patrz, jakie błyskawice.
Chyba u ciebie, u mnie żaden błyskawic nie ma.
Aha. No cóż. O, chyba ktoś tu... O, Bertbert stoi, już jest, patrzcie! Dzień dobry, panie Bertbert! No i Batman, jak to Batman.
Pod szlabanem przejadę?
Musi być oczywiście w odpowiednim kolorze.
Myślałem. Czarny?
Jak zawsze.
O.
No Paweł.
Wiedziałem, że chcesz mnie wyrzucić.
Dzień dobry, panowie, jadę do was.
Nie, ale super. Jedziesz? Dobra. Weź tam zaparkuj po stronie...
Ja nie no, Paweł, wszystko bardzo fajnie u ciebie.
Po stronie, no, co?
Wszystko bardzo fajnie u ciebie, ale mogę sobie darować te żółte napisy na oponach.
No? Wiesz co, chciałem inne, ale były napisy na fu.
Tak to?
I się bałem, że to tak będzie źle wyglądało.
What?
Dzień dobry.
No. Dobra, okej. Oceniajcie w takim razie teraz, który ładniej wygląda.
Skąd on tu się wziął?
Siema.
Tylko się nie zabijcie. Żebyście nie musieli biegać, bo na lotnisko ciężko się dostać.
Skąd on tu się wziął? Kiedy on tu przyjechał w ogóle?
<laughs> Nie widziałeś mnie?
Nie.
<laughs> Dobra, wam który się najbardziej podoba?
Jezu.
Nie wiem w sumie.
Twój taki trochę zabawkowy mi się wydaje.
No taki malutki, zabawkowy totalnie.
Taki resoraczek.
No, tak, no taki totalnie.
To mój jest ładniejszy moim zdaniem.
Jakie niskie ma opony w ogóle, co to?
No.
Fajne, nie?
Ale zobacz, te opony z tyłu się wtapiają praktycznie.
No. One się chowają w tym.
No.
Tak specjalnie.
Tak ten. No dobra, okej.
Ale zaraz ten ukopie to.
To przejdźmy w takim razie do samego testu. Wsiadajcie. Wsiadajcie, wsiadajcie.
Już idę.
Zaczniemy może od testu, skoro już wiemy, że wygrałem pod kątem wyglądu.
Ze spacji. No, chyba żartujesz sobie teraz.
To ze spacji startujemy, myślę, co?
Tak, ze spacji, no.
Dobra.
Mhm.
Ale bez turbo.
Tak, ale nie używamy turbo. Cały czas jedziemy normalnie na silniczkach. Na ry.
Dawaj.
Okej.
3, 4. Pamiętajcie, że jest deszcz teraz.
Vigilante wygrywa.
Vigilant, ale czekaj, prędkość. Patrz, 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 jest różnica. Chyba.
O nie, nie dogoni ich.
Albo i nie ma różnicy.
Dawaj, misiu, jedź!
<laughs> Zacząłem dościgać, ale niestety...
Jedź!
Nie, Vigilante wygrywa. Auto Batmana to auto Batmana,
Nie, nie dogonię go nawet.
A taki wielki, kurde.
słuchajcie.
No, ale musi... Ale wydaje mi się, że dogonił właśnie, no.
Dogania mnie. Skie? O! Sorry.
Uuu!
Patrzyłem do tyłu i nie zdążyłem.
<laughs>
Wydaje mi się, że VMAX mam większy od was.
Oczywiście wszyscy się przestraszyli teraz, nie? Oczywiście znając życie.
Wydaje mi się, że VMAX mam większy od was.
No, możliwe.
Nie. <laughs>
Dobra, okej, teraz bez spacji.
Teraz spacja.
Teraz bez spacji. 3, 4.
Znowu wygrywa skubaniec.
Ale proszę nie strzelać, bo przebijesz komuś coś i będzie dupcia.
Oj, tam dupciarz od razu.
Czekaj, muszę...
No.
O nie, nie dogonię was w życiu tak.
No, wyprzedź mnie, Skie, wyprzedź mnie.
Nie, nie da się, nie da się.
Nie, boję się.
Ale Skie zaczyna mnie doganiać, czyli na dłuższy...
Ale Paweł bym dogonił w końcu.
No tak, po dłuższym czasie byś mnie dogonił, zaprawdopodobne, no.
Tak, na dłuższym dystansie bym cię dorwał jeszcze.
Dałoby radę, dałoby radę. Okej.
Teraz co? Teraz z turbo chyba, co?
Teraz sprawdźmy turbo w takim razie.
<laughs> Dzięki!
Przepraszam, musiałem.
<laughs> Dobra, ustawcie się tutaj.
Świnia! Jak ja muszę dojechać tam z powrotem?
Jak daleko wyleciał.
No nie.
No, pocisnął mnie w ogóle skubaniec.
Czekaj, bo teraz będziemy turbo robić, musimy się odsunąć od siebie, wiesz? Nie tak blisko.
Nie, Paweł w ogóle... Widzimy, to jest prawie dwukrotnie dłuższe od tego No ale kurde, no to co mam?
No ale nie zbliżaj się do mnie, mówię ci, musimy się odsunąć, bo...
Paweł, jego zabaweczka w
Dobra.
No stój tam, gdzie
ogóle zamiast auta.
No popłacz się, kurde, dobra.
stałeś przecież. Stary, stój tam, gdzie stałeś po prostu.
Tu będę.
Ja się odsunąłem od ciebie, a ten do mnie zbliża się znowu.
Dobra, jestem gotowy.
No, lubię się zbliżać do ludzi.
A, tutaj, tak?
<laughs> Co?
Do tego? Dobra.
<laughs>
Okej. Teraz zrobimy test, w którym sprawdzimy, które auto ma lepsze przyspieszenie, jeżeli chodzi o turbo, o rakietę.
No. Samo turbo.
Czyli na ry dajemy tylko...
A możemy włączyć samo turbo bez tego? Bez W?
Tak, w ogóle nie używamy W. W ogóle nie używamy przyspieszenia, w ogóle nie kierujemy, tylko po prostu przyspieszamy i jedziemy prosto aż...
Aha, okej, spoko. To rączki w górę wszyscy.
Czyli tylko turbo odpalacie. I po prostu jak się zatrzyma, to się zatrzyma.
Dobrze.
Zobaczymy, jak daleko zajedziemy na tym.
Dobra.
Aha, to o to chodzi, dobra.
Dokładnie.
Ja mam turbo na maksa naładowane.
Okej. Dobra. Uwaga. 3, 4.
Zobacz, co porobiłem.
Okej. Nie wiem, jaka była różnica w starcie.
Ale to raczej kiedy tam ułamek sekundy był.
No.
Patrz,
Z Pawłem bardzo
Okej.
tu wygrałem, patrz.
podobnie mamy.
Tu wygrałem.
Okej, no zobacz, no mój jest lżejszy i mocniej wystartował.
To wręcz identycznie.
Od Skie...
Czekaj, Paweł, stój w miejscu, stój, no kurde.
Nie, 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 nie ma stania. Jeszcze musimy parę rzeczy sprawdzić. Ale słuchajcie, dmuchanie też sprawdzimy na końcu.
Nieprawda.
Spokojnie. Będziemy się nawzajem dmuchać.
Dzięki, Draniu.
I przestańcie już strzelać, bo będzie lipa. Jak będzie trzeba zamawiać auto nowe.
Dobra.
Oj tam Paweł, kurde.
Dobra.
Przedłużanie odcinka be like.
<laughs> Dobra, kolejna rzecz, którą musimy sprawdzić, to sprawdzić to, jak szybko ładuje się turbo.
<laughs> Nowe turbo, no.
Czyli proponuję zrobić na zasadzie takiej, że wystartujemy z turbo, będziemy cały czas jechali do przodu.
No.
Mhm. A jak nam się załaduje, to znowu.
I wciskamy cały czas turbo.
Chociaż czekaj, trzeba jechać, żeby się załadowało, czy można stać w miejscu?
To znaczy, byle tylko wszystkie koła dotykały ziemi.
No właśnie, zróbmy tak, że faktycznie zrobimy...
No.
Tak jak wcześniej, tylko że jak nam się doładuje, to znowu.
Tak, tak, dokładnie, to
Dobrze.
No właśnie.
wtedy znowu, nie? I wtedy zobaczymy kto, kiedy. Ewentualnie powiedzcie, że skończyło się turbo. Jezu Maria, musimy sprawdzić kilka rzeczy w sumie tak naprawdę.
Dobra.
Musimy sprawdzić to, jak szybko kończy się turbo, jak długo działa i po
Moje było chyba
To
jakim czasie się ładuje.
najdłuższe, mi się wydaje.
Uskie działa najdłużej. To już
Tak, u mnie było
Także powiedz...
było widoczne.
najdłuższe chyba.
Tak, także powiedzcie, kiedy się wam skończy i kiedy wam się załaduje.
Dobra. Dobra.
Dobra. Na ry.
Mhm.
3, Dobra.
Czekaj, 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 czekaj. O. No mów.
3, 4. Skończyło się.
Koniec.
Koniec.
I pełno. <laughs> Dzięki, Bertbert.
U mnie jeszcze nie ma. Teraz pełno.
Jeszcze nie ma? Już mam znowu pełno teraz.
Najgorzej. Najdłuższe, najdłużej, nie wiem czy... Czekaj, u mnie się skończyło, w sumie, dobra, teraz nie wiem. <laughs> Zgubiłem się.
Skończyło nam się tak samo, Paweł.
Nie, chyba nie.
Moje się skończyło najdłużej, moje
Nie,
Od
skończyło się najpóźniej.
tak samo.
Skie najdłużej działał na turbo.
Tak.
Mniej Bertbertowi chyba w podobnym czasie chyba się skończyło.
W takim samym się skończyło, tylko że to by się ładuje 500 lat dłużej.
Tak, mnie się ładuje znacznie, znacznie dłużej. To trzeba przyznać.
Co?
Pathetic.
Nie mogę go...
<laughs>
<laughs> Nie, co żałosny?
O, to będzie ładna zabawa
No, dobra,
Nie mogę go
później.
słuchajcie, chodźcie teraz, sprawdzimy jeszcze teraz w takim razie dmuchanie.
pchnąć.
Tylko musimy wziąć jeden i ten sam samochód, który będziemy dmuchali.
Kurde.
Także chodźcie.
Dobra, to idziemy na miasto.
Nie, nie, tutaj jest na parking ten samochodowy, wiesz?
A, tam coś tam jest faktycznie, no.
Tak, tu są samochody, wybierzemy samochód i ten sam samochód będziemy po prostu dmuchać.
Dobra. Dobra, to śmigamy.
Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Może nie psuj aut, bo one jakby muszą 3 razy być dmuchnięte, a nie są stuningowane.
Bertbert widzę hardkorowiec.
Dobra, mam już tutaj piękną aseę.
Dobra, poczekaj, w takim razie...
A serechę?
Ale nie dmuchaj jeszcze jej, bo musimy mieć, że tak powiem...
Mhm.
Auto chcesz nim ten? Dobra, okej, to weź auto.
No tak, ja pojadę, no.
Ustaw się, nie dmuchaj go Bertbert na razie, tylko podjedźmy tam na tego. Podjedźmy, słuchaj, na pas jakiś, tak żeby było wiadomo, o, albo na przykład tu, o, z tego miejsca, będzie najlepiej.
<laughs>
Ustaw się tutaj. Do tej linii, tak, no do tej linii.
Tak teraz? Dobra.
Tylko może w drugą stronę, bo tam możesz uderzyć coś i możesz wybuchnąć wtedy, nie?
Ale no to zaraz.
Do mnie się ustaw, o, do mnie się ustaw, że ja będę ci dmuchał teraz.
Aha, w ten sposób, okej.
W ten sposób, nie? I to jest ta linia jakby startowa. Zacznijmy bokiem faktycznie.
Dobra, jesteś na środku mniej więcej.
Okej. Dobra, sprawdźmy.
To lećmy. <laughs> Co?
No. Proponuję, żebyś trzymał ręczny też. Albo nie, bez ręcznego może faktycznie.
Bez resztego.
Daleko, daleko nie zajechałeś.
No nie, daleko nie poleciałem.
Okej, do Bertberta teraz, sprawdźmy.
Teraz Bertbert mi pewnie ciulnie równo.
Albo wiesz co, idź tam już po auto, ja wezmę, ja polecę, bo musisz jeszcze auto ustawić sobie swoje.
Dobra, lecę.
Bo ty też będziesz dmuchał.
To weź sobie.
Okej. Dobra, ja tu się ustawię, poczekaj, tu było gdzieś tu.
Turu, tu, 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 turu.
Dobra.
No właśnie tak.
Poleci. Dalej poleciał. Znacznie.
Tak, to jest znaczna różnica. Ja już teraz ręczny daję, ja już daję ręczny, bo to jest bardzo daleko.
Kiedy też polecisz?
Może lepiej, żeby z kim pierwszy dmuchał, a widzisz, teraz muszę dojechać.
<laughs> Trzeba było pomyśleć najpierw, a nie.
Kawał drogi. No widzisz, no. Dobra.
Normalnie przedłużasz odcinek specjalnie.
Czekaj. Ustawię ci się tutaj. Tylko tam nie psuj mi auta, bo ja potrzebuję jeszcze do jednego testu chyba.
Co? Co?
No. Chyba podobnie. Jak mój.
O, tak słabo? Daj to powtórzyć jeszcze raz.
Daj mi powtórkę zrobić.
Dobra, tylko musisz mi dojechać do mnie całkiem, nie? Do tyłu.
No właśnie, no właśnie muszę dojechać bardziej.
Czekaj, to ja zatrzymam Skie swoją masą.
O.
Dobra, jestem. Spację, znaczy wciskam sobie ręczny. No kawałek dalej, ale też nie mocno wcale.
No, gdyby... Nie, nie, to wiesz co...
Drzwi mi urwać, draniu.
Nie, bo wiesz co, kwestia jest taka, że się ustawiłem automatycznie na kołach, więc po prostu jechałem, jechałem, jechałem. Okej, ale zróbmy jeszcze teraz jeszcze jeden test. Bertbert, chodź tutaj.
No.
What?
Ustawmy się jeszcze ostatecznie tak, żeby było wiadomo, bo tutaj czasami jest tak, że jest problem, że hamuje auto. Zróbmy w ten sposób.
Aż ten... Też daleko poleciał. Też daleko.
<laughs> Chyba do końca. <laughs> Okej.
No.
Skie już dmuchałeś chyba ten. Nie, na froncie nie dmuchałeś, to czekaj.
Nie, na froncie nie, na froncie nie.
To na froncie spróbujmy jeszcze.
Tak, dałem z frontu jeszcze.
Tak jest.
Czemu tu pchasz jakieś inne auta, Bertbert, Wandalu?
Bo chciałem w Pawła rzucić, no.
Okej, poczekaj, już podjeżdżam. Tylko poczekaj, najpierw się ustawię, bo jeszcze będzie... O.
Gotowy jesteś?
Tak?
3, 4, poszedł! No, kawałeczek poleciałeś.
No. No ale wiesz, to, kurczę, już tak później tylko kwestią rozpędu, nie? Po prostu toczyłem się. Okej.
No to też racja.
No i teraz sprawdźmy ostatecznie Voltika. Jak to wygląda.
Voltikowi się w ogóle nie uda pchnąć, wiesz? Pewnie.
<laughs> Niech ktoś wsiądzie za kierownicę tego auta.
Tak, bo Bertbert zaraz auto pewnie rozwali na życie.
To nie.
Ja muszę iść po swojego Voltika.
To nie. No właśnie, <laughs> no właśnie.
<laughs>
Draniu.
O.
To się w ogóle rozbija po mieście.
Dobra. Hops. Okej.
Do chwila, to ja zatrzymam pana Pawła.
Czekaj. O, dobrze, bardzo dobrze. Poczekaj.
Dobra, jestem.
No nie, ale to jest masakra. Po prostu niby taki sam silnik, ale różnica jest okropna.
Ale różnica jest straszna. No.
Czekaj, Skie, przywrócę cię z powrotem.
Różnica jest ogromna, naprawdę.
<laughs> Jak go uderzy...
No co mi zrobił?
<laughs> Co myśmy ci zrobili, bo ja cię uwalnąłem po prostu na silnik Bertberta.
Aż tak?
Jest bezczelny w ogóle.
Tak było. Tak było.
No gdzie mi auto psujesz?
O.
Jakie to auto zdewastowane jest.
To moje tak.
No, twoje tak.
Jaki bezczelny w ogóle typ.
<laughs>
Wiedziałem, że coś wymyśli w końcu, to nie mogło być tak pięknie.
Jest!
Sorry, ale się wystraszyłem trochę Pawła.
Dawaj mi RPGa.
Co wystraszyłem?
No!
Nie ma!
Jaki typ w ogóle?
Jeszcze się chamsko zrespił obok mnie, nie?
Nikt No i bardzo dobrze.
Jaki typ?
A coś ty myślał?
Ta gra faworyzuje Pawła, to jest nie w porządku.
Tak jest, Bert. <laughs> Szybko, szybko! Uciekaj, panie Kitlik! Nie!
Pięknie, porobił go.
<laughs> Bertbert, skrzywdziłeś kotełka. Tak się nie rodzi, nie godzi.
Nie rodzi.
Nie rodzi się.
Nie dotykaj mnie! Przestań! Au! No co za świnia?
Oła, ktoś do mnie strzela.
Nieprawda.
Ja nie wiem. Co to ma być? Halo? Ktoś do pana Bertberta strzela, no jak to tak?
No nie, w życiu.
No nie! Nie, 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 nie. Przepraszam, będę grzeczny.
Oj, Bertbert.
Ej, no skąd?
Paweł, co się stało?
<laughs> Jak to skąd? Ej, ktoś mi zepsuł auto!
Nieprawda.
Świnia jedna!
No trafił mnie jeszcze!
Jest, trafiłem! Ej, dobra, ogólnie wszyscy zdechli, jak widać.
Wszyscy naraz.
Wszyscy jednocześnie chyba. Proszę Bertberta.
Tylko wy się respicie gnojki na tym, na lotnisku, ja się nie respię tam. Jak tak w ogóle może być?
Ojej. Co jest?
O!
On strzela.
A Paweł na plecach się znowu...
No przestań! Przestań się ruszać!
Ej, ty mnie...
Nie ruszaj się!
Jak ty mnie tak trafiłeś?
O nie, masakra. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dajcie znać, które auto wam się bardziej podobało. Oczywiście, znaczy moim zdaniem najbardziej opłacalny jest Vigilante w tym momencie chyba.
Oczywiście, że moje. Vigilante?
Tak.
No, ono kosztuje 3,5 bańki, do tego tuning jeszcze.
Znaczy powiedzmy, a właśnie, nie podjęliśmy kilku kwestii, mianowicie takiej, że finansowych to jest raz, a dwa, auto od Bertberta czy Vigilante ogólnie miało jeszcze dodatkowo rakiety, karabiny, a auto od Skie ma jeszcze karabiny i może skakać.
Finansowych.
I rakiety też chyba, nie?
Tak, moje może skakać, no dokładnie.
Można stunty śmieszne robić.
Śledzisz mnie.
No.
Przestań mnie śledzić, śledził mnie.
Ten go tam w ogóle pocisnął w górę.
No, więc tym symbolicznym razem kończymy.
Nie!
Tak? Co to tam? Coś mi śmignęło.
Leżeć, powiedziałem, kocie.
Przestań!
Paweł.
Co jest? Przestań do mnie strzelać w ten sposób!
Nogi mu strzelaj!
Och.
Położyli się wszyscy.
Papa!
Na razie się ma, cześć.